Wielkie bróży, z kart lata, mienione dni, o jak daleko stąd, matulama. Czekałem tyle dni, czekałem tyle lat, niż pod eskortą psów idę pod sąd. Na sali rozprawy świat ciągle zlikuje się, za trybunałem świat, kureski skład. Wolność zabrali mi, marzenia rozwiał wiat, a te więzienne dni czekają mnie. Żegnajcie koledzy, ze wspólnej kradzieży, żegnajcie dziewczęta z miłości mej. A kiedy dadzą mi wyrok, to czeka mnie, opuszczę głowę w dół i pójdę se Opuszczę głowę w dół, skoczę w strój, a ty matuloma nie przejmuj się A ty matuloma nie przejmuj się Wypas, co? Ojciec nie żyje, a mama siedzi w więzieniu nie przyjmę za mordesło. Mój tata siedzi też w Za głowę. Za głowę, 24 lata. Teraz. Co to jest głowa? Głowa? Na kogoś się zabił. Adrenalina. Najlepsze co jest to jest adrenalina. To co odczuwam, nie? To czuję ten respekt, że... Ktoś się mnie boi, nie? Po prostu lubię to, jak ktoś się mnie boi. Tak jakiś koleś na przykład siedzi, przede mną mi o strach mówi, proszę, pójść, nie, nie bij, nie. A, a, a ja to lubię, po prostu lubię mu przewalić, lubię go skopać, nie? Kiedyś złapaliśmy kolesia, rozebraliśmy go, go na Golasa i kazaliśmy mu rzucić kondona, nie? Podchodzimy się do klienta, dawaj telefon, masz pieniądze, daję i już. No chyba, że nie chcę, oddać się. Bo troszkę. Przekopię i idzie się dalej. A odobraamy się wciąż, nie? W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Co to jest te 10 przykazań Bożych? Oh, Zapomnij. Co, co to jest 10 przykazań? Kto wie? Robert wie? To są takie prawa, których nie można łamać. A skąd te? Skąd to są prawa, które zostały zostały dane ludziom przez Boga. 10 e, przykazań. I Duch Święty pomaga nam w tym, żebyśmy te e, żebyśmy ich nie łamali, żebyśmy, żebyśmy według tych przykazań żyli. żebyśmy według nich postępowali. E, czy to jest łatwe? To bywa trudne, ale ten Duch Święty chce człowiekowi w tym doskonale, było łatwe, to byś tu nie siedział, bardzo słusznie. Słuchajcie, a to pierwsze to przykazanie jakie jest? Pierwsze, nie będziesz miał Bogu cudzych przede mną. Będzie wierzył w kogoś innego, nie w Pana Jezusa. A kogo dzisiaj na pierwszym miejscu potrafimy, bo to zachować to przekazanie, to postawić Pana Jezusa Boga na pierwszym miejscu. Ale są niestety takie sytuacje i tacy ludzie, którzy tego Boga nie stawiają na pierwszym miejscu, tylko na przykład sataniści. Jakie to rzeczy, nieraz ludzie potrafią postawić na pierwszym miejscu zamiast Pana Boga. Na przykład samo. pieniądze. Bardzo słusznie. Jeszcze jakieś rzeczy? Głośniej? Hazard. Haza. Obywaj, tak, to nieraz ludzie dla takiej rzeczy potrafią wiele, bardzo poświęcić. Więc, i kiedy tak robią, kiedy te rzeczy stawiają na miejscu, to co robią? Można być grzeszą, łamią wolę Pana Boga, łamią pierwsze przykazanie. Wiadomo, forza. To jest coś, czego każdy chce, nie? Mówią, że pieniądze szczęścia nie dają. Ja wiem, moim zdaniem pieniądze szczęścia dają. Ja od kiedy pamiętam, jak zacząłem kraść, to na początku tak wiadomo, że jeszcze pamiętam, wtedy były modne w Radomiu szuflady, na szuflady się śmigają do sklepu, któryś tam zagadawał, ona kupywała dawała ziemniaki, ładowała tych szufladka tam miała 10 baniek w szufladzie, czyli ile to się wyjmowało, tak, no, że 4-5 szuflad dziennie się robiło, nie, to te 5 tysięcy złotych było, nie. No to jeszcze wtedy tak trochę strachu byłem, nie, a teraz tam pieniądze przepuszczałem na byle co, nie, tam, a to tutaj, to, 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 to se kupię, to se kupię na cukierki, na takie pierdoły, śmery bajery, nie. Teraz pieniądze, jaki zarobię to, nie powiem, bo nawet matce dam parę złotych, nie, bo nie, matka nie ma tak dużo pieniędzy, nie mówię, że ukradłem osobiście, bo nie wzięłaby matka ode mnie pieniędzy, ale daję matce, wydaję na dziewczynę pieniądze, na ciuchy, ciuchy lubię, akurat mam takie ciuchy, że droższe lubię sobie ciuchy kupić, nie. A jakie ciuchy lubisz, tak Firmowe, tak Adidas, Nike, to co, to co jest najlepsze, nie, moim zdaniem, dresy, dresy, najbardziej dresy. Lubię tresty, nie lubię skajtowskich ciuchów, takich skajtów, jak widzę na ulicy, to zajęwałbym takiego. No bierze się kamień, kamieniem go wiatę, on pada i się go kopie. Wtedy on nie ma, nie ma, nie ma twardego, żeby on nie upadł. On upadnie, a wtedy ja już go, ja już się niedobrze dobrze zajmę. Pan już, już to już nie stanie.